Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj będę mówił o czymś, co Żydzi nazywa, nazywają prowokacją Macieja Stuhra. A ten problem mi się pojawił, bo dzisiaj rano, a dzisiaj jest dziewiętnastego czerwca, otrzymałem od jednego z patronów maila <clears throat> zatytułowanego Szczur i w tym mailu był półtora minutowy filmik z Maciejem Stuhrem. Maciej Stuhr ubrany w strój żydowski z tą mycką na głowie, z tyłu ma flagę Izraela i flagę polską, no i mówi o sobie, że już jest, przeszedł na judaizm i że już jest prezydentem Polski, no i mówi różne rzeczy. Nie uprzedzajmy faktów. No i teraz ciekawe, że mało który z widzów chyba ten film zrozumiał, bo przeczytałem komentarze, może nie wszystkie, ale, ale jeden z tych komentarzy był taki: nieładnie tak się nabijać z Żydów, panie Stuhr. No i teraz tak, zacznijmy od tego, czym jest, kim jest Maciej Stuhr. No wiemy, że to syn znanego aktora, sam znany aktor, związany z T V N-em, można powiedzieć, w myśleniu Platforma Obywatelska. I miał różne wypowiedzi na temat Polski w swojej historii, tu tylko jedną przytoczę. Maciej Stuhr stwierdził, że podczas bitwy pod Cedy-, Cedynią w dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku wojska Mieszka Pierwszego wykorzystywały dzieci. Polacy, to cytat, Polacy przywiązywali w bitwie pod Cedynią dzieci jako tarcze, powiedział Maciej Stuhr w wywiadzie dla serwisu stopklatka kropka p l. No i teraz reakcja mediów prawicowych była błyskawiczna. Tutaj czytamy, ktoś to zreferował. Tymczasem portal niezależna kropka p l wytknął aktorowi rażący błąd historyczny. Dzieci były rzeczywiście przywiązywane, ale nie do tarcz, tylko do maszyn oblężniczych i nie w bitwie pod Cedynią, tylko pod Głogowem w tysiąc sto dziewiątym roku i nie przez Polaków, tylko przez Niemców. Maciej Stuhr się później z tego wycofał, ale nie przeprosił. No i teraz filmik Macieja Stuhra pojawia się na dużym kanale YouTube o nazwie Festive Alt. To jest kanał Festiwalu Sztuki Żydowskiej. I co ciekawe, Ma on osiem, znaczy istnieje już dłuższy czas i ma słownie osiemdziesięciu dziewięciu subskrybentów. Festiwal, Festiwalt jest finansowany przez Unię Europejską, więc pewnie ten kanał jest za te pieniądze. I na tym kanale są różne programy. Tutaj sobie dwa wypisałem, wystarczy dwa. Pierwszy, one mają albo są po polsku i mają angielskie napisy, albo są po angielsku i mają polskie napisy. I, i jeden z takich programów to Jak rozmawiać z uczniami o zagładzie, wskazania Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. <clears throat> Miał po dłuższym okresie wyświetlania dwadzieścia dziewięć wyświetleń. No i inny, odkrywanie historii żydowskich z Rybnika, też po dłuższym czasie miał no więcej, sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń. No i ten filmik Stuhra, Macieja Stuhra, nosi tytuł Jeszcze Polska nie zginęła i jest trailerem, czyli zapowiedzią y, dużego przedstawienia organizowanego przez środowiska światowe żydowskie, znaczy głównie polscy Żydzi, ale nie tylko, bo jeden z aktorów jest z Kanady. I y, czytamy pod tym wystąpieniem Stuhra, co kto, nie wszyscy chyba widzowie polscy czytali. Czytamy tam tak. Jeszcze Polska nie zginęła to satyryczna, futurystyczna wizja polskiej rzeczywistości, w której państwo Izrael zostało zniszczone, a trzy miliony Żydów powróciło do Polski. Polskim prezydentem jest słynny aktor Maciej Stuhr, w tej roli prawdziwy Maciej Stuhr, który swoją decyzją o przejściu na judaizm zainspirował cztery miliony nieżydowskich Polaków do pójścia w jego ślad. Polskę, kraj, który zamieszkuje obecnie siedem milionów Żydów, zastajemy w przededniu referendum, które zdecyduje, czy powstanie nowe państwo żydowskie. Jeszcze Polska nie zginęła to prowokacja zgłębiająca pokusy i niebezpieczeństwa nacjonalizmu. Napisana, wyreżyserowana i zagrana przez polskich Żydów, urodzoną w Polsce Dorotę Abbe i pochodzącego z Kanady Mi- Michaela Rubenfelda, który w przedstawieniu, którzy w przedstawieniu grają wersję samych siebie. Publiczność zgromadzona w teatrze, niczym na wiecu politycznym, zostanie postawiona przed wyborem, czy zagłosować za świetlaną przyszłością w nowej Polsce, czy za światem równości dla y, wszystkich. I y, co mówi Stuhr y, w tych półtora minutach?
Zaczyna od tego, że dziękuję Trzaskowskiemu, cytuję, dziękuję Trzaskowskiemu i Hołowni za zaciętą walkę. Cóż, przegrali, przegraliście. Zostałem prezydentem Polski, czyli chodzi o te najbliższe wybory. I mówi, stałem się najsłynniejszym Żydem w Polsce. Byliście zaskoczeni, że podjąłem decyzję o konwersji. Maciej Stuhr Żydem? Jak to się mogło stać? Pytanie powinno brzmieć, jakby się to mogło nie stać? Zawsze kochałem Polskę, ale gdy podjąłem decyzję o przejściu na judaizm, moja miłość została uświęcona. Żydowska przeszłość Polski wraca. Jestem przepojony emocjami, wyobrażając sobie żydowską przyszłość Polski. Zapraszam Państwa do urn, gdzie podejmiecie decyzję, czy Polska stanie się przyszłym państwem żydowskim, czy też nie. No i teraz pytanie, o co chodzi. To wystąpienie Stuhra jest wyraźnie satyryczne. Samo przedstawienie, jeszcze to wystąpienie Stuhra kończy się odegraniem całego hymnu polskiego i informacjami, że jest to część spektaklu, który będzie miał miejsce pod koniec dużego spektaklu, który będzie miał miejsce pod koniec czerwca tego roku. No i teraz samo wystąpienie Stuhra ma charakter satyryczny. Pytanie, czy to całe przedstawienie ma charakter satyryczny. I tutaj e, znaczy niektórzy właśnie mówią, że <laughs> Stuhr obraża Żydów, niektórzy mówią, że to e, jakaś e, no, bezczelna prowokacja, prawda? Natomiast ja bym powiedział tak, że mamy do czynienia z bardzo czytelnym i wyraźnym przesłaniem politycznym. Jeżeli powiąże się to, co jest napisane, to, co wypowiada Stuhr, z tym, co jest napisane pod tym filmikiem w jego opisie. No, czyli przesłanie jest takie. Polacy, a szczególnie lewacy, bo jest to w znacznej mierze przesłanie moim zdaniem do lewicy. Lewica w Polsce, lewica w całej Europie mocno wspiera Palestynę i krytykuje Izrael, zarzucając mu nawet zbrodnie przeciwko ludzkości. No i negatywny stosunek do Izraela po tych wydarzeniach, które mają miejsce w strefie Gazy, w całej Europie wzrasta, również wzrasta w Polsce. No i przesłanie tutaj jest takie, że zauważcie Polacy, co będzie, jeśli Izrael przegra tą wielką wojnę z Arabami.
Znaczy Palestyńczycy to akurat nie Arabowie, szukano ich genezy i y, historycy doszli do wniosku, że oni się wywodzą z Grecji, ale to mniejsza z tym. Co się stanie, jeśli Izrael przegra, jeśli Izrael przestanie istnieć? No i odpowiedź tutaj twórców tego programu jest taka, czy tych, którzy stoją za twórcami. Podkreślmy, że ten cały program, ten cały kanał są finansowane przez Unię Europejską. No to przesłanie jest takie. Jak Izrael zginie, przestanie istnieć jako państwo, to wszyscy jego mieszkańcy przeniosą się do Polski ze wszystkimi swoimi pieniędzmi. No i efekt będzie taki, że miliony Polaków, którzy będą chcieli no, jeszcze jakoś sprawnie funkcjonować w Polsce, e, przejdzie na judaizm. No i Maciej Stuhr jest takim człowiekiem, takim symbolem takiego Polaka, który przechodzi na judaizm i dzięki temu zostaje prezydentem Polski, ale jak widać symbolicznie za jego plecami reprezentuje Izrael, nowy Izrael i reprezentuje Polskę. No i teraz odbywa się referendum, prawda, czy Polska będzie dalej Polską, czy będzie nowym państwem żydowskim. I ostrzeżenie jest takie: nie atakujcie Izraela, chrońcie Izrael, bo jeżeli Izrael zginie, to Polska też zginie. No i teraz y, tytuł całego przedstawienia i tytuł wystąpienia Stuhra, Macieja Stuhra jest Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. To znaczy jeszcze Polska nie zginęła, póki Żydzi żyją i są silni. No i myślę, że tego nie ma co komentować. Myślę, że to należy potraktować jako poważne, poważną polityczną przestrogę i myślę, że w tym jest wiele prawdy, prawda, bo e, znaczna część Izraela, Żydów, chciała się przenieść na Ukrainę, znaczy mówiła o powrocie do Polski, e, i, ale myślała o tych polskich terenach, które obecnie należą do państwa Ukraina. Sytuacja na Ukrainie się coraz bardziej komplikuje, sytuacja wokół Izraela się coraz bardziej komplikuje i jeżeli nastąpią jakieś rozstrzygnięcia wokół państwa Izrael, takie negatywne dla państwa Izrael, no to scenariusz prezentowany przez Macieja Stuhra jest bardzo prawdopodobny.
Czy z tego wynika, że mamy wspierać Izrael, a występować przeciwko Palestyńczykom, czy, przeciw, czy nie reagować na to, co dzieje się w strefie Gazy? Oczywiście nie. I no reszty myślę, że nie ma co komentować, że sami Państwo doskonale wiecie, jak to należałoby skomentować. Dziękuję bardzo.